Strasznie to przeżyłam. Jak zobaczyłam to wszystko na oczy swoje, to te pogotowia, ten helikopter, Gośka leżącą w karetce i, i Radka patrzącymi tymi oczami takimi, że ja takie rzeczy w telewizji oglądam i ja bym nigdy się nie spodziewała, że to u nas na przykład w wiosce takie coś się stanie. Ale bardziej szkoda mi jest dzieci, bo dzieci nie są niczemu winne.
Akurat to widziałam, jak wynoszono tutaj te właśnie twarze były dosłownie całe sine zmasakrowane.
A byli ubrani w coś?
Nie, w samych e, majtkach.
W łóżko ich zaatakował.
No myślę, że tak.
A ona?
Jej nie widziałam, bo po prostu nie mogłam już. Nie, jak zobaczyłam tych chłopców, to, to wyszłam roztrzęsiona, nie dałam rady na to patrzeć.
Wszedłem do domu i zobaczyłem to wszystko. Siostra leżała. Pełno krwi w pokoju. A na górze jeszcze gorzej.
A ta mała dziewczynka, jak to zobaczyła, to co?
No to co, co? Po- Powiedziało do mnie, że mama nie żyje. A ja mówię, żyje.
Wczesnym rankiem w dniu szóstego czerwca Edward D., sześćdziesięciolatek mieszkający w tym domu, zadał kilkukrotnie uderzenia siekierą w głowę żonie, piętnastoletniemu i jedenastoletniemu synowi. W domu przebywała również pięcioletnia córka. Nie ujawniono na jej ciele żadnych poważnych obrażeń.
To pani była w sklepie wtedy, jak on tutaj przyjechał, czy to ktoś...
Tak, ja byłam. Był inny jak zawsze.
W zachowaniu?
On się w ogóle nie odzywał.
Wtedy, czy w ogóle?
No, wtedy.
A normalnie jak przychodził, to jak się zachowywał?
Zawsze coś zagadywał.
Trzeźwy?
Trzeźwy. Proszę ci piwa podałam i wszystko.
I pojechał?
I pojechał i wszystko na ten temat.
Co pan tam robił w ogóle?
Pojechałem po mleko.
Tak wcześnie rano?
Tak, bo oni doją krowy o pół siódmej. No i zobaczyłem to, co zobaczyłem.
Siostrę.
Tak, potem poszłem na górę i Kamila znalazłem, bo Radek zszedł na dół. Ten starszy, tak.
Radek to jest ten starszy. On był w, do, w lepszym stanie.
Cała, cała twarz miał opuchniętą.
Ale to... No a ta mała dziewczynka płakała?
Nie, bo ja byłem przy niej. Potem ją położyłem spać i poszłem. Bo ja byłem w szoku.
Pan ją położył spać tam w tym domu?
Tak.
I pan poszedł...
I wy, wyszłem na podwórko, ale zaraz wróciłem. Z powrotem.
I pan potem poszedł szukać szwagra?
Ta Kaśka przyleciała i ten, zadzwoniła na pogotowie, a ja pojechałem po szwagra na osiedle.
Szwagier co robił?
Szwagier siedział na, na osiedlu i piwo pił.
Pan tam za nim poszedł?
Rowerem pojechałem.
O czym pan z nim rozmawiał, jak pan go tam w tym sklepie spotkał?
Okrzaniłem od góry do dołu, co mówię, co pan, coś ty narobił. A on powiedział, że nie będzie komunii i pójdzie siedzieć. I to tyle było gadania.
Miał problem z alkoholem, bo miał problem, ale, ale nigdy nie pomyślałabym, że do takiego stanu się posunie, że, że skrzywdzi rodzinę. Przecież on kochał swoje dzieci. To mało jak przytulał. Z, z Kamilem jeździł na badania różne, do szpitali, do lekarza, do Białegostoku. Przecież jak wyjeżdżali, Kamil miał operację na oczy. Jeździł z nim pociągiem.
Dobry ojciec.
Był dobrym ojcem, naprawdę. Ja,
To pani sobie zadaje pytanie, co się mogło stać, że tak do, do czegoś takiego się posunął?
ja myślę, że dużo robił alkohol.